A przede wszystkim wy, młodzi ludzie, bo tak naprawdę ta uroczystość to jest ukierunkowana w kierunku młodych, po to, żeby pamiętali. Bo wszyscy wiemy, że dopóki będziemy pamiętać o ofiarach Syberii, Kazachstanu, ale również o tych Sybirakach, którzy przybyli tu do Bolesławca, do powiatu bolesławieckiego, a dzisiaj są już na cmentarzach rozsianych po całym powiecie, dopóki będziemy o nich pamiętać, oni nadal żyją. Oni nie są bezimienni. I o, ich ofiara też nie jest, nie ma wartości. Proszę Państwa, dwudziesty wiek to był wiek, w którym Polacy mieli wiele chwil pięknych, pełnych uniesień. Odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, yy, przywrócenie pełnej niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, ale niestety dwudziesty wiek przede wszystkim kojarzy nam się z tymi tragicznymi, koszmarnymi chwilami, kiedy ginęli Polacy. Tragedia pierwszej wojny światowej, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i najazd niemieckiej armii i siedemnastego września, cios w plecy, czwarty rozbiór Rzeczpospolitej. Proszę Państwa, w okresie od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, w zasadzie od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kiedy Rosjanie rozpoczęli masowe wywózki Polaków z terenów Kresów drugiej Rzeczpospolitej, do czterdziestego piątego roku wywieziono kilkakrotnie więcej Polaków niż przez sto dwadzieścia trzy lata zaborów. Ta wywózka była tak masowa, że przyćmiła ilościowo to, co działo się po powstaniu listopadowym, styczniowym, przez cały okres zaborów. Dzisiaj trudno szacować, bo niektóre źródła podają, że wywieziono osiemset tysięcy Polaków, niektórzy mówią, że trzysta pięćdziesiąt, ale to tak jest ilość olbrzymia. W zasadzie każdy mieszkaniec powiatu bolesławieckiego, miasta Bolesławiec, w bliższej lub w dalszej rodzinie ma osoby, których dotknęła ta tragedia. Czyli ich przodkowie, ich dziadkowie, pradziadkowie byli wywiezieni czy na Syberię, czy do Kazachstanu. Proszę Państwa, w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wszyscy Polacy, ci, którzy mieszkali w granicach dzisiejszej Rzeczpospolitej, ale również ci, którzy mieszkali na Kresach, czyli na dzisiejszej Białorusi, Ukrainie, oni wszyscy prowadzili normalne życie.
Chodzili do sklepu, pracowali, mieli normalne problemy takie, jak my mamy dzisiaj. Pewnie w innej skali, tak? Ale to było normalne, zwykłe życie Polaków w czasie pokoju. I nagle i pierwszego września, i siedemnastego września zdarzyło się coś niewyobrażalnego. Zostali wyrwani ze swoich domów, pozbawieni wolności, mienia i wywiezieni gdzieś, tak naprawdę z dzisiejszej perspektywy można powiedzieć, jakby na inną planetę trafili, tak? W zupełnie nieprzyjazny interior, gdzie poddawani byli torturom, pracy ponad miarę, która spowodowała, że znacząca część z nich tam została. Po prostu zginęli. To nie byli żołnierze, którzy walczyli z karabinem w ręku. To byli zwykli ludzie. Nauczyciele, policjanci, sędziowie. Czyli można powiedzieć, ukarani zostali tylko za to, że mówili w języku polskim i że mieszkali na terenie drugiej Rzeczpospolitej. Proszę Państwa, ja bardzo dziękuję Pani Marii i wszystkim tym członkom Związku Sybiraków, ale również dyrektorom szkół i przede wszystkim młodzieży, że spotykamy się w tym wyjątkowym dniu i pamiętamy o tych wszystkich cywilnych ofiarach wrogiego totalitaryzmu. Mam nadzieję, że ta tradycja zostanie podtrzymana i nawet jeśli już nie będzie świadków tych wydarzeń, to nadal będziemy o nich pamiętać i wspominać. Bardzo dziękuję Państwu za przybycie.